Dawno, dawno temu, gdzieś około roku dwa tysiące piątego, za górami, za lasami w słonecznej Italii istniała pewna prywatna uczelnia, gdzie próbowano nauczyć artystów programowania mikrokontrolerów, czyli przemawiania do serca robota tak, by robot słuchał i był posłuszny. Skarżyli się młodzi artyści okrutnie. Jakże nam, pieszczącym uszy mową Dantego i Petrarki, przemawiać w nieludzkiej mowie robotów, gdzie nie ma normalnych słów. Zostawmy może ten zgrzytliwy język inżynierom. Zadumali się nad tymi łkaniami nauczyciele. A kiedy już podumali, zebrali zespół, w skład którego wchodzili też młodzi, zdolni żacy. Zespół opracował język podobny do mowy Szekspira, który trochę przypominał język ludzi, a trochę język robotów. Do tego opracowano specjalną płytkę, na której umieszczono serce robota, tak by mógł otrzymywać ciąg poleceń zwany programem przez złącze U S B. Na tej samej płytce program mógł być wykonywany. To była absolutna nowość. Wcześniej trzeba było mieć do tego dwie różne płytki. Całość projektu nazwali twórcy imieniem króla sprzed tysiąca lat – Arduino. Nie minęło wiele czasu i płytki Arduino zawędrowały również pod polskie strzechy. Pomyślałem wtedy, że skoro może je programować italski rzeźbiarz, to i polskie dziecko da radę. I tu kończy się moja opowieść, choć to dopiero początek historii, której częścią możesz stać się i ty. Od października zapraszam na warsztaty Serce Robota. Szczegółowe informacje już niebawem w mediach społecznościowych Szkół Benedykta oraz w panelu ucznia.